Witam ponownie w Zagrajmy w Winter Assault. W dzisiejszym odcinku będziemy bronić Eldarów. Żeby bronić Eldarów, musimy się troszeczkę sami rozbudować.
Sir, yes, sir. Take it at all costs. We're honored by your trust.
Mamy dwa oddziały kaskrynów, które wyślemy tutaj.
Faith is all that matters. Time to rise to the occasion, men.
Niestety, żeby
Greenskins. Thought I smelled something.
dobrze sobie poradzić w tej misji,
Standing ready. A true servant never yields to doubt.
będziemy musieli dużo czekać.
By the Emperor, you will have it.
No niestety. No ale skoro mamy jakieś tam zasoby,
By the Emperor, we've won. What are your orders?
to wypadałoby je wykorzystać.
As you wish, so shall it be done.
Let me lead the way.
Mam nadzieję, że moje siły na razie będą wystarczające.
We're honored by your trust.
Im dalej w las, tym silniejsi będą wrogowie, niestety.
I hold the secrets of the machine. I am on it.
Capturing it was easy.
Okej.
Holding it will be hard.
It a challenge
Such is the Emperor's will.
Szkoda, że te posterunki nasłuchowe nie są już od razu
worthy of my skill.
The Eldar are under our aegis for now, but we must save them from the Orc threat.
moje. To jest mech. A, niech będzie dowództwo regimentu zamiast ciebie.
Protect them at all costs until we can relocate their base inside our fortifications.
Dwaj budowniczy wystarczą.
As you wish, so shall it be done.
Tak, przy okazji już proponuję się przygotować tutaj, bo walka się
Look out! Here they come!
Initiating construction.
przeniesie tam.
It will be my honor.
Cyk, cyk.
We're ready to without hesitation.
Mam nadzieję, że wszystko będzie ok.
I will do as you ask. Catch it on the fray. Holding it will be hard.
Into the fray, to battle.
Sir, yes, sir. For the glory of the Imperium.
Mógłbym gwardzistów dać do obrony Eldarów, jednakże oni się mi aż tak
By the Emperor, you will have it. It's an honor to serve the
As you wish,
bardzo nie
Imperium, sir.
so shall it be done.
przydadzą. Uwierzcie mi, aż tak bardzo przydatni nie będą.
A challenge worthy of my skill.
Przy okazji, ty mi będziesz robił posterunki nasłuchowe.
A challenge worthy of my skill.
Ja ostatnim razem, kiedy chciałem to nagrywać, to się troszeczkę, troszeczkę zapędziłem z moimi surowcami i potem nie byłem się w stanie wybronić, więc...
I already know what you want.
Dokładnie tak, Psioniku, dokładnie tak. No okej, 3 minuty do 3:40 właściwie do relokacji.
I am on it.
Więc wzmocnimy jeszcze swoje fortyfikacje, czemu nie?
Initiating construction. As you wish, so shall it be done.
Im więcej, tym lepiej. Im więcej, tym lepiej, szczególnie jeśli jest się gwardią.
A challenge worthy of my skill.
Czy ja mogę mieć ciężkie bronie, czy nie? Nie są dostępne w tej części gry.
Let me inspire our men.
Przy okazji mógłbym spróbować sobie zrobić bazyliszki, jednakże mam 6 na 6 tutaj, a bazyliszki są dosyć drogie. Wolę sobie chyba zrobić Leman Russy potem. Tak czy jak, skoro ty skończyłeś budować.
It will only take me a moment.
Initiating construction.
Potrzebuję wąskiej ścieżki tak, żeby moje pojazdy były w stanie przejechać.
By the Emperor, it will be done. Where's our fire support? You have the honor of serving me. Let me inspire our men.
We will serve.
Żeby moje pojazdy mogły przejechać, ale muszę mieć dużo wieżyczek, naprawdę dużo. Chimery są pocieszne.
We're ready to go, sir. My devotion is assured.
I teraz idzie mi o wiele lepiej. Przy okazji mamy nalot bombowy. Hurra, nalot bombowy.
As you wish, so shall it be done.
Ty, co ty mi możesz zbudować? Więcej tego, okej.
A challenge worthy of my skill.
Przy okazji to tak.
I am honored that you require my skill.
To tak, to tak.
As you wish, so shall it be done.
Niech będzie jakiś sobie tutaj. A nie, mam generatory. Generatory są spoko, więc kolejna wieżyczka. Tutaj.
A challenge worthy of my skill.
Victory is assured. It is my duty to serve.
A wam dam tak, wam dam tak. Wyposażę was w granatniki. Was też.
Where is his will needed? On standby.
Okej.
Standing ready.
A ty się solujesz z nimi
Standing ready.
Look out! We're ready to go, sir.
tutaj, tak? Okej.
Orders understood.
The hand of the Emperor guides all.
Hellhoundy są fajne. Tak fajnie podpalają wszystko, co się rusza. Ta, i to, co kocham, czyli szaber, czołgi, Leman Russy.
Look out! Here they come!
It will be my honor.
Właściwie popełnimy samobójstwo.
Without hesitation. A true servant never yields to doubt.
Where's our cover fire?
Tylko mam nadzieję, że Stern do tego czasu przeżyje.
A true servant never yields to doubt.
Proszę, proszę, zdąż, zdąż, Stern.
Let me lead the way.
Pay for that humiliation.
That way lies victory.
Stern! Nie bądź powalany, Stern.
It will be my honor.
No.
Fear is naught. My faith is strong.
Chyba nie będę w stanie zrobić. Nie, nie będę w stanie tego zrobić.
Faith is all that matters. We will serve.
No dobra.
You call that a wound?
The We're ready to go, sir.
Men of the Emperor guides all.
Skoro jest już tylko 30 sekund, ja proponuję się wycofać.
See you at the objective. We're honored by your trust.
It will only take me a moment.
Kiedy moje ostatnie pojazdy się zdążą przepchnąć tutaj, to zablokuję to kolejnymi wieżyczkami. Będzie ok. Mam nadzieję, że będzie ok. A tu bym chciał to, tu bym chciał to, jeszcze bym chciał to, ale na to mnie nie stać.
Now that the Eldar are safe behind our walls, the orcs have redoubled their attacks against us. The assault is overwhelming, but we must hold out until reinforcements arrive, or die in the
We're honored by your trust.
I am on it.
attempt.
Initiating construction.
Musimy czekać 10 minut na posiłki. 10 minut. To jest straszne.
As you wish, so shall it be done. A challenge worthy of my skill.
Czy wy jesteście dobrzy na pojazdy, wy? Nie. Tak, pojazd, budynek. A, tego Hellhounda będę musiał poświęcić chyba, skoro jest zablokowany. Trudno.
I am honored that you require my skills.
We're under fire!
An easy matter for one of my skill.
Dobra, wy się cofnijcie. Hellhound sobie poradzi, spokojnie. Ach. Dlaczego mi tak surowce wolno przychodzą? Mam niby plus 115, ale patrzcie, jak wolno. Cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się, cofnij się. Przy okazji będziemy walczyć z pojazdami, więc... Cyk i... Cyk. Dobra, Hellhound padł. Nie. Dobra.
Standing ready.
Where is his will needed?
Gwardziści. Czwórką bądźcie.
Orders received and understood. By the Emperor it will be done.
The hand of the Emperor guides all.
Czy do mnie strzelają czołgi? Nie, oni nie mają czołgów chyba. Czy ja mogę więcej kaskrynów prosić? Kaskryni mi się przydadzą.
Victory is assured.
Look out! Here they come!
Na razie moje pojazdy to tankują. Ha? Tankują? Get it? A? A, to było takie złe.
Let me lead the way.
Na razie moje pojazdy się tym zajmują, ale zobaczymy na jak długo. O, ogrynów bym chciał w sumie. A, kaskryni 200 i 100. Dobra, jeden oddział kaskrynów sobie zrobimy. A potem sobie zrobimy też jeden oddział ogrynów.
It's all that matters.
Jeśli będzie nas stać, oczywiście. Chociaż... No już nie wolę ogrynów, bo ogryni są do walki wręcz. I naprawdę są nieźli w walce wręcz. A na razie sobie radzę, jako tako, ale daję radę. Gdzie są moi budowniczowie?
I am on it.
Oho. No to bądźcie piątką.
Na orków mi się wyjątkowo ogry nie przydadzą, bo większość orków walczy wręcz.
The call to battle.
Ech, ech, ech. No i nie podoba mi się.
The hand of the Emperor guides all. Fire control, initiate strafing run.
Możesz tam strzelić tym. Jeszcze 6 minut. 6 minut wytrzymać.
True servant never they will learn.
Hold the line.
Victory is assured.
Dobra. Go, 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 go. Go, ogryni, go. Gdyby oni mieli dopałkę do speeda, to by było boskie.
I will do as you ask.
A.
The call to battle.
Niestety moje oddziały
Where is his skill needed?
I have once seen him do that.
By the Emperor.
są niezbyt dobrze
They will learn to fear.
Where is his will needed?
umiejscowione przeciwko czołgom, ale to na szczęście tylko jeden Leman Russ na razie. Więc jakoś wytrzymam.
They will learn to fear me. On Time to rise to the occasion, men.
Gorzej, że wy jesteście po prostu wystrzeliwani jak kaczki.
Standing ready. I will do as you ask. When in doubt, throw more. Let me lead the way.
Cofać, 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 cofać. Kite. Ta, zdecydowanie kolejny oddział ogrynów. Ale cóż, to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Winter Assault. W następnym odcinku będziemy kontynuować ochronę Eldarów, więc do następnego razu, gwardziści.